Dobra, ja jak wam obiecałem, przedstawię wam te, te pozostałe gry. Zacznijmy od Just of War dwa. Od osiemnastu lat. Tej akurat gry nie nagram po prostu z, z takiego powodu, że jest trochę popsuta i nie da rady. Dobra, pokażę wam teraz logo gry. Tył. Zaraz odpakuję. Mam płytę, książeczkę i kod, który wam nie będę pokazywał. Tu tak jeszcze jakbym pewnie zdrapany, bo jak zamawiałem przez internet, to, to nie będzie go no, dobra, może kawałek kodu zobaczycie. Tak indywidualnie wam nic nie dało. Jest pewnie użyty już. To, to już odpada. Przejdźmy teraz do Halo trzy. Jest to gra od szesnastu lat. Halo trzy O D S T. Przeszłem ją. Akurat mnie ta gra akurat nie zaciekawiła. Nie jest zbyt fajna. No, nie wiem jak dla kogo. Tyły. Logo. Tej gry nie nagram, no bo po prostu mnie nie ciekawi. Może w przyszłości zobaczę jeszcze. Więc no, tutaj mamy, mamy dość grubą książkę. Jak widać, książeczka nie jest aż taka cienka. No i tu mamy coś na Halo. Sprawdźmy, czy mamy jakieś kody. Nie mamy tu żadnych kodów. Dobra. To, to, to. Kolejną grę, jaką będę wam prezentował, to jest Alan Wake. No dobra. Oczywiście to jest gra od szesnastu lat przez Remedy. Jest to nawet bardzo dość krótka gra. Misje są, misje trwają tylko około czterdzieści minut, trwa, czy pięćdziesiąt niektóre misje. Może jedna z godzinę będzie trwała. Przejdę na tyły. Mamy tu polską wersję, też napisy. No i mamy liczbę graczy. Tamto weź, nie będę wam mówił. Już bodajże mniej więcej w poprzednich takich nagraniach wam pokazałem. To będzie drugie właśnie moje nagranie tej giery. No i przejdźmy do środka. No książkę, jak widać, mamy, tylko nie mamy żadnych kodów. Mam po prostu gruby książeczkę. Ja tą akurat też grę przeszłem na wszystkie osiągnięcia. No więc sprawiły mi większych kłopotów. No, nawet tych znajdziek najwięcej to szukało mi to, to trochę najwięcej, dobra. Grand Theft Auto Episode for Liberty City, dodatki to są. No to od osiemnastu lat, Rockstar, to wiadomo. Tą grę wam zaprezentuję to oczywiście kiedyś, nie wiem. No i to będą takie odcinki. Hmm, oczywiście z misji. No i co mamy? Tyły wam pokażę. Jednym graczem od Limited Korporację. Tu mamy oczywiście to. To jest takie dodatki. Nawet mamy fajne srebrne, więc dobra. Ja przejdę raz do, do ten, tą płytkę, książeczkę, dość bardzo cienką. Mamy kilka stron w tej książce.
Dobra. Mamy tu też mapę, plakat. Ja plakatu to wam nie będę prezentował, bo to nie jest akurat taki w barze baba, a nie wiadomo czy na YouTube nie można taki, więc ja przyjdę, rozpakuję mapkę. Jeszcze zobaczę, czy mogę wam pokazać ten plakat mniej więcej, jak to będzie wyglądało. Jak nie, to nie pokażę po prostu, bo wiadomo, nie można na YouTube tego rzucać w regionem czy tam. Więc jak coś podejrzę, to tylko mapkę wam pokażę. Pokażę wam mapkę, bo to bardziej taki... Nie, taki... Nie ma to, wiesz, nie mogę wam to zaprezentować, a tu mamy samą mapkę. To jest ona dość duża. Mamy nawet tutaj wszędzie pod lokację, policja, te. Tak wygląda. Ja już wiem przecież, ja już, ja już to przeszłem. Tak jak kiedyś miałem zepsutego starego Xboxa, jak mnie to zastanawiało, jak to się będzie grać. Tak się nie mogę doczekać wreszcie, aż kupię, zakupię nowego. Aż z chęcią tak to przeszłem tę no, grę. To tak mniej więcej wiem, tu mamy lotnisko i to tak mamy pomieszczone, tu lokacje pokazane. Tu wszystkie te, więc dobra, nie będę zwlekał, prze, przejdźmy do kolejnej gry. Jeszcze tu mam wam, nie wiem, czy to w G T A się tego, to Xbox Live Gold czterdzieści osiem godzin, to już. Dobra. Tu mam kod, więc nie będę wam pokazywał koda. To wiadomo, zdrapany, nieużyty jeszcze, a w przyszłości może go użyję. Więc nie będę go wam pokazywał. Bo to wiadomo, może zobaczyliście akurat trochę, ale to wiadomo, całego nie zobaczycie. W większości na pewno nie. Dobra. Chyba że częściowo. Dobra. Więc schowam to. Jeśli ktoś jakiś zobaczył cały kod, więc nie myślę, że nie będzie no, przez przypadek takim wrednym hamem i po prostu nie użyję go, bo może ja w przyszłości go będę jeszcze używał, wiadomo, nie. Dobra. Więc teraz przejdźmy do do Forza Motorsport trzy. Tu mamy Audi R osiem, ciekawa samochód. Znaczy, gra jest nawet ciekawa. Akurat mnie bardziej ciekawi Need for Speed, co wam prezentowałem. Tu mam nawet kilka logo samochodów. Mam tutaj tak jakby Audi, Alfa Romeo, Land Rover, Ford, Dodge, Jaguar i tu tak. Dobra, tu mamy te uwagi i tutaj właśnie akurat Polska to nie, więc mamy tutaj, tu mamy chyba Audi, E, Le Mans, Need for Speedzie jakoś lepszy samochód, więc przejdę teraz, teraz mam tu płytkę i książeczkę.
Oraz kod na pobranie Crysis trzy. Akurat to bym sobie akurat chciał pobrać, więc trudno będzie mi to pobrać. Nie mając internetu. Może zakupię ten produkt kiedyś, jak to będzie możliwe. Dobra, przejdźmy do, od razu do kolejnej gry. Mam Spider-Mana na Xboxa, więc nie będę, nie będę nic mówił, bo to wiadomo, teraz na starszą konsolę. Więc to od razu odłożę. W takiej pudełku, takiej bajki mojego brata. Jak był kiedyś mały, to oglądał. Dobra, to, to, to jest Xbox Live Arcade pudełko, ale tu właśnie po prostu jest, to nie jest, ta płyta była zbyt mocno porysowana i gdzieś u babci leży jeszcze, jak miałem babci Xboxa, to trudno, więc ja pokażę wam tutaj akurat różne gry, może jeszcze dzisiaj wam zaprezentuję. No i oczywiście wrzucę na YouTube. Nie mam książeczki, dawno gdzieś wrzucona. Dobra, to już wiecie mniej więcej, jak to wygląda. No i Liga Mistrzów, której też nie mam książeczki. Kiedyś wynosząc na dwór myślałem, że koledzy mi zachowali dobrze, a porwali ją w cholerę, więc trudno to będzie. No i tu mamy Electronic Arts trzy, trzech lat i chciałem jeszcze poka pokazać mniej więcej Sowar dwa to jest od osiemnastu, Spider-Man to pewnie od dwunastu, Forza od trzynastu, tu mamy G T A, to już mam mówiłem. No dobra, więc przejdźmy dalej. No to tyły, logo. No i przejdźmy do ostatniej gry. W moim eleganckim po prostu wydaniu, bo <laughs> to kiedyś jak byłem, to sobie narysowałem sam. Po prostu nie miałem jakoś, a tak czysto tak zostawiać grę to nie jest ładnie. I to jest P G, Projekt Got, Projekt Gotham Racing trzy, więc, więc, więc tutaj jest ona zbyt mocno porysowana. Tego wyścigu nie będę prezentował, a bardzo to jest ostatnia gra, jaką prezentuję. Jest bardzo jakoś, nie będę jej na pewno nagrywał, bo jest bardzo porysowana i szkoda konsoli. A sami widać tutaj rysy są, macie tu, tu pokazane taką rysę. Jeszcze pokażę wam, jak chcecie zobaczyć tyły tej płyty, bo strasznie jest porysowane. Tu tego za bardzo nie zobaczycie, bo ale ja to dobrze widzę, jak ona jest porysowana. Tutaj kabel. No i może jeszcze wam pokażę pęknięcie Chest Over dwa, dlatego co mi nie działa, to zaraz wam pokażę. Zamawiałem płytę na Allegro i zobaczcie jaką, za no, no ile kwotę używam, to trzydzieści złotych. Gdy znajdę pyk, o tu mamy taki pyk. I tu jest te pęknięcie. Widać. Ja wam bliżej pokażę.
Nie wiem, czy to dobrze widać, ale tu gdzie mój paluch jest te pęknięcie. Więc właśnie tego akurat nie będę wam prezentował z tego powodu. Więc podsumowując wszystkie gry, akurat te co mam tutaj, nie pokażę, nie pokazałem właśnie wam tego, bo to nie jest, bo nawet nie jest X, pudełko Xboxa, tylko bajki i nawet tego starszego Xboxa, więc tego odłożyłem. Tu właśnie pokazałem wam jest to te wszystkie gry, które mam. Mam jeszcze oczywiście y, Need for Speed Pro Street, jest to właśnie używana, raczej jest po prostu pirataja, nie mam przerobionego Xboxa. Mogę wam pokazać jeszcze mniej więcej tę tą grę, więc zaraz wam przyniosę. Właśnie pożyczona i, i za, przepraszam za błąd, bo właśnie ja tu mam właśnie pirata Need for Speed Shift, więc tu mamy to właśnie pirata, ale pokażę wam jeszcze, bo zaprezentuję wam książeczki. Tu mamy Burnout, bardzo chyba chuda książeczka. I mamy jeszcze oczywiście Pro Street, która jest tutaj też. Tu mamy jakieś Coca-Colę, coś, nie wiem właśnie. A, Need for Speed Pro Street po prostu. Coś tam, coś tam, nie wiem. No i tu właśnie mam tego pirata. Dobra, więc ja nie będę przedłużał. Wszystkie te gry. No, nagram wam z tych gier, tam, z tamtych to nagram wam niektóre. Nie, nie będę pokazywał na razie, czyli tego już nie będę nagrywał, nie? To nagram wam na pewno jakiś mecz może z tej piłki nożnej, czy co warto na pewno. Forza to nie, czy co warto nie Alana Wake'a, czyli tę grę tą, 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 G T A wam też, no i Alana Wake'a. Może jeszcze się zastanówmy, może tą nagram wam, ale akurat nie jestem pewny, więc wiadomo, nie, nie mogę być pewny właśnie, czy nagram, więc na razie wam pokażę te cztery gry, no i po prostu ja nagram. Nie przedłużając, no co mogę powiedzieć, do zobaczenia z tej strony Przemek. No, na razie.